Siema, siema. Luźny vlog z trzydzieści jeden L O.
Myślę, że na pewno, nie? Więc także dotkniesz tego.
A drugim prezenterem jest Michał Mała. O, w tym momencie pojawił się na wizji.
Cześć, witam wszystkich. To jest chyba do wideobloga, czy do czego?
No, Jak wbijecie tysiąc subskrypcji na naszym kanale,
Ogólnie wróciliśmy z Maxem.
To jest...
Orężada w proszku.
Sprawdziliśmy w necie, co jest za sklep.
A powąchaj, powąchaj.
Tak, zostawiamy na nasz...
Daj to, daj to, daj to.
Zatrzymujemy go? No, żeby sprawy nie wyjść. Dawaj, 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 bo będzie jak na wyścigi.
Czy będą zajęcia z roboty... Zaję... Przepraszam. Zaję... Za... Zajęzyczyłem się? Przejęzyczyłem się. Przepraszam. Czy będą zajęcia z robotyki?
Troszkę jakby z pogranicza robotyki jest Arduino, prawda?
No tak.
E, ponieważ to...
Nie widać grzywki, to jest nietypowe, czyli go w ogóle nie ma.
Ta, ta szkoła.
Witają, witają się Janek ma scenariusz, macie wizytówki, czyli te zajawki przygotowane, wszystko jest przygotowane.
To w takim razie lecimy. Kurde, Janek, Janek,
Pokażę swoje osiągnięcia, bo też z tego korzysta, prawda? Yy, potem kolejnym punktem jest
Konrad Gadzina. Eee, tak, no nie wiem, kim jest Konrad Gadzina.
Jak najbardziej po imieniu.
Czym się zajmuje pan, pana firma i co robią pracownicy tam, powiedzmy, zatrudnieni, prawda?
Więc przechodząc do odpowiedzi na pytanie odnośnie mojej firmy i pracowników, to tak jak tam wspomniałem, taki spoiler zrobiłem na początku, to jestem jedynym pracownikiem swojej własnej firmy.
Przepraszam, znowu powiedziałem z panem, pa, twoich...
To powiedziałem pan, tak? Dobra, przepraszam. Przepraszam.
Tak.
Przepraszam.
Tak, tak. Spoko, ja się będę czasem z tego po prostu.
Jesteśmy, mamy barierę jakąś. Nie mieliśmy z panem zajęć.
Twoich.
Tak. Marcel, masz coś takiego?
Nie.
Mhm. To prawda. Mhm. Więc nawet jakbyśmy w przyszłości poszli do pracy, to też mamy powiedzmy dwa.
To, jak słyszeliśmy, Python, tak?
Tak.
No i oprogramowanie, no co tu dużo nie mówić. I to jest, myślę, pierwsza rzecz, która nas bardzo wyróżnia.
Mhm.
No mogę powiedzieć, to jedna piąta w zasadzie, bo mamy partnerów piętnastu.
Prawda.
Druga rzecz, która nas wyróżnia, będę to podkreślał zawsze i z przyjemnością, nauczyciele, którzy u nas pracują, prawda?
Również na pierwszym dniu otwartym w wersji online byli nauczyciele, więc chcecie, to możecie obejrzeć.
Okej. Powiem też o trzeciej rzeczy, dla mnie bardzo ważnej, którą obserwuję u siebie.
Yy, tak, czyli dobrze, powiedzmy o naszych partnerów i nauczycieli, to powiedzieć, czy nauczyciele mają takie podejście typowo, powiedzmy, programistyczne, tak jak yy, wskazuje na to szkoła. Jeszcze raz zaproszę o, na dzień otwarty, który będzie w szkole u nas dwudziestego dziewiątego maja, czyli to już po waszych, mat-, yy, nie maturach, tylko egzaminie ósmoklasisty.
Egzaminach. Egzaminach.
Yy, I będzie on, tak jak już powiedziałem, w szkole, nie będzie online, więc możecie tutaj przyjść i tak jakby w cztery oczy poznać i nauczycieli, i pana dyrektora, i nas, uczniów. I sami poczuć tą atmosferę i ocenić, czy to prawda, czy jednak trochę naciągane, prawda?
Dokładnie. Przyjdź dwudziestego dziewiątego do naszej szkoły i się przekonaj po prostu. Nie będziemy tego opowiadać.
Mhm.
Poczuj to.
Tak jest, dokładnie tak.